Usłyszeli huk, zobaczyli błysk i rzucili się do ucieczki. Parasol nie będzie potrzebny. Nigdy nie wiadomo. Prowadzą życie, o jakim inni tylko marzą. Bez barier. Bez granic. Myślisz, że nie ma innych? Ale ich swoboda ma swoją cenę. Coś ukrywasz.
There's something you're not telling me. If you don't want to tell me everything, that's fine.
Nie chcesz, nie mów.
Lie to me.
Tylko nie kłam. Myślisz, że możesz sobie bezkarnie skakać? Zauważyli. Nie uciekaj. Tylko parę pytań. Myślisz, że tak będzie zawsze? Bez żadnych konsekwencji? Konsekwencje są nieuniknione. Co mu powiedziałeś? Co powiedziałeś? Witaj na wojnie. Weź wdech. Dżamper. To nie takie łatwe. Imperial Cinepix zaprasza do kin.